Melissa Clark siedziała na krześle przy oknie, delikatnie głaszcząc swój nabrzmiały brzuch i wpatrując się w zalaną deszczem szybę. Ile razy w swoim trzydziestopięcioletnim życiu marzyła o tej chwili, uczucie ściskające jej klatkę piersiową było jednak w równym stopniu niepokojem, co oczekiwaniem. Dlaczego teraz? Melissa wyszeptała cicho. Ból po tym, jak dowiedziała się, że jej matka, Diana, zaplanowała imprezę promocyjną jej siostry Kerel w dniu jej porodu, wciąż tkwił w jej sercu. Słowa matki przez telefon odbijały się echem w jej uszach. Przykro mi, ale awans Kerel to wielkie wydarzenie. Nie możemy zmienić daty. Twoje dziecko może nie urodzić się dokładnie w terminie, prawda? Jak zawsze. Melissa westchnęła głęboko. Od dzieciństwa ważne momenty w jej życiu zawsze pozostawały w cieniu sukcesów Kerel. W dniu, w którym Melissa kończyła szkołę średnią. Jej matka towarzyszyła siostrze w stanowych zawodach tanecznych. W dniu ukończenia koledżu pierwszeństwo miał turniej piłki nożnej Kerel. Nawet podczas ślubu jej matka wielokrotnie opuszczała swoje miejsce, mówiąc, muszę zadzwonić do Kerel. Siedem lat małżeństwa. Życie z mężem Jackiem przyniosło Melissie nową stabilność i szczęście. Jack, który pracował jako kierownik budowy, zawsze wspierał ją w godzeniu pracy księgowej z życiem domowym. A teraz na świat miało przyjść ich pierwsze dziecko. Dlaczego matka zawsze ceni moją siostrę bardziej niż mnie? Melissa po cichu zadała sobie pytanie. To pytanie, które towarzyszyło jej od dzieciństwa, pozostało bez odpowiedzi. Kiedy Melissa ogłosiła, że jest w ciąży, pierwszą reakcją jej matki nie były gratulacje, ale raczej stwierdzenie, że Kerel dostała nowy projekt w pracy. Od tego momentu informacje o ciąży Melissy były stale przyćmiewane przez historię o sukcesach zawodowych Kerel. Nie możesz zmienić daty baby shower. Kerel ma tego dnia ważną prezentację. Masz poranne mdłości? Cóż, Kerel nie spała całą noc, aby dokończyć propozycję. Przygotowujesz pokój dla dziecka. To miłe. Kropka, ale Kerel dostała nowe biuro. Teraz, gdy zbliżał się termin porodu, jej matka planowała przyjęcie z okazji awansu siostry. Dzień zbiegał się dokładnie z datą porodu przewidywaną przez jej lekarza. Melisse, nie martw się, powiedział Jack, kładąc dłoń na jej ramieniu. Będę przy tobie. Wszystko będzie dobrze. Melissa uśmiechnęła się i przytaknęła, ale mały głosik szeptał w jej sercu. Co jeśli poród naprawdę się zacznie, co jeśli będzie potrzebowała pomocy matki? Wszystko będzie dobrze. Uspokoiła samą siebie. Jak zawsze poradzę sobie sama. Kropka, ale w głębi serca czuła się zraniona.
Dlaczego choć raz nie mogła być dla matki priorytetem? Dlaczego najważniejsze wydarzenia w jej życiu zawsze musiały być przyćmione przez Kerel? Melissa odwróciła się od okna i skierowała do małego pokoju przygotowanego dla dziecka. Pastelowe różowe ściany, biała drewniana kołyska i miękki bujany fotel ustawiony w rogu. Wszystko było idealne. Będę cię kochać bardziej niż cokolwiek na świecie, szepnęła Melissa do swojego brzucha. Zawsze będziesz moim priorytetem. W tej obietnicy Melissa zawarła wszystko, czego nigdy nie otrzymała od własnej matki. Dwa dni przed terminem porodu wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Melissa poczuła pierwszy skurcz podczas parzenia herbaty w kuchni. Ostry ból przeszył jej podbrzusze i chwyciła się blatu. Jest za wcześnie, pomyślała. Jack wyjechał w podróż służbową dwa dni temu z powodu nagłego wypadku na budowie. Obiecał, że wróci jutro, ale Melissa zdała sobie sprawę, że nie zdąży na czas. Zegar wskazywał szóstą wieczorem. Za oknem wczesny zimowy zachód słońca zaczynał spowijać miasto. Melissa wzięła głęboki oddech, starając się zachować spokój. Nie panikuj, powiedziała sobie. To może być tylko fałszywy poród. Ale piętnaście minut później uderzył w nią kolejny intensywny skurcz. Tym razem silniejszy i trwający dłużej. Drżącymi rękami Melissa podniosła telefon i zadzwoniła do Jacka. Melissa. Co się stało? W głosie Jacka słychać było troskę. Jack. Chyba zaczął się poród, powiedziała Melissa, próbując uregulować oddech. To dość bolesne. Zaraz wrócę. Ale to potrwa co najmniej trzy godziny. Powinnaś zadzwonić po karetkę. Jestem wciąż w porządku. Melissa rozłączyła się i wzięła głęboki oddech. Jej możliwości były ograniczone. Pani Wilson z sąsiedztwa wyjechała na wycieczkę w zeszłym tygodniu. Jej przyjaciółka Sara mieszkała poza miastem i nie mogła przyjechać w godzinach szczytu. Pozostawała tylko jedna opcja. Melissa wybrała numer swojej matki. Po drugiej stronie usłyszała skoczną muzykę i śmiech. Tak, dzisiaj była impreza promocyjna jej siostry Kerel. Melissa zawahała się przez chwilę. Ale kolejna fala bólu uderzyła w nią i nie miała czasu na wahanie. Mamo, Melissa wytężyła głos. Melissa. Jestem teraz w środku przyjęcia. Czy coś się stało? Diana nie kryła irytacji w głosie. Mamo? Melissa zakrztusiła się słowami, gdy nagły ból na chwilę pozbawił ją tchu. Mam skurcze, dziecko się zbliża. Choć już. Kropka po drugiej stronie zapadła chwila ciszy. W tle słychać było dźwięk toastu i śmiech Kerel. Melissa, dzisiaj.
Głos Diany był zimny. Niemożliwe. Dzisiaj jest przyjęcie promocyjne twojej siostry. Nie przerywaj. Melissa zaniemówiła z niedowierzania. Wtedy odezwał się inny głos. Mamo, kto tam? To był głos Kerel. Po nim nastąpił radosny, och, czy to Cis? Mamo, pospieszmy się i wznieśmy toast. Cis może poczekać. Głęboki ból przeszył klatkę piersiową Melissy. Był to inny rodzaj bólu niż skurcze, ból rozdzieranego serca. Mamo, proszę. Melissa chwyciła się ostatniej nadziei. Boję się zostać sama. Melissa, zadzwoń po karetkę, powiedziała spokojnie Diana. Jesteś dorosła. Radź sobie sama. Zostaję tutaj z Kerel. W następnej chwili Melissę uderzył rozdzierający ból. Z intensywnością, jakiej nigdy wcześniej nie czuła, krzyknęła i upuściła telefon na podłogę. Jej brzuch stwardniał, a ostry ból promieniował od pleców do talii. Nawet oddychanie było trudne. W głowie zaczęło jej się kręcić, a wzrok pociemniał. Dziecko. Melissa wyszeptała słabo. Przepraszam. Mama jest słaba. Upadła na podłogę, czując, że przytomność znika. Ostatnią rzeczą, jaką słyszała, był śmiech matki i siostry z telefonu. Kiedy odzyskała przytomność, Melissa była w karetce. W oddali zawodziły syreny, a do jej twarzy przymocowana była maska tlenowa. Obok niej stał Jack ze zmartwionym wyrazem twarzy. Melissa. Dzięki Bogu, że się obudziłaś, Jack chwycił ją za rękę. W porządku, wkrótce będziemy w szpitalu. Dziecko. Melissa zapytała słabo. Nadal w porządku, odpowiedział sanitariusz. Ale musimy się pospieszyć. Wydarzenia, które nastąpiły później, były fragmentaryczne w pamięci Melissy. Przybycie do szpitala, personel medyczny gromadzący się wokół niej. Przerażający moment, w którym padły słowa takie jak masywny krwotok i niewydolność płodowa. Została przewieziona na salę operacyjną, czując, jak znieczulenie zaczyna działać. A potem obudzenie się w szpitalnym łóżku. Biały sufit, zapach środka dezynfekującego, regularne pikanie monitorów. Jack spał przy jej łóżku. Jego twarz zdradzała mieszankę zmęczenia i ulgi. Jack. Melissa zawołała suchymi ustami. Jack natychmiast się obudził i podskoczył, by chwycić ją za rękę. Melissa. Dzięki Bogu, naprawdę dzięki Bogu. Dziecko spytała ze strachem. Nic jej nie jest, łzy napłynęły Jackowi do oczu. Lily ma się dobrze. Jest małą, ale bardzo silną dziewczynką. Lily.
Melissa uśmiechnęła się. Nie zdecydowali się jeszcze na imię, ale jakoś naturalnie wypłynęło z jej ustęp: byłaś w niebezpieczeństwie. Głos Jacka zadrżał. Wystąpił masywny krwotok, lekarze powiedzieli, że to cud. Melissa powoli prześledziła swoje wspomnienia. Bycia samą, upadku na podłogę. Jak to się stało? Problem z pracą został szybko rozwiązany i mogłem wrócić do domu wcześniej, niż planowałem, wyjaśnił Jack. Kiedy wróciłem do domu, leżałaś na podłodze. Głos mu się dławił. Od razu zadzwoniłem po karetkę. Melissa mocno ścisnęła dłoń Jacka. I wtedy pojawiło się pytanie. Mamo. Kerel. Wyraz twarzy Jacka spochmurniał. Jeszcze nie przyszli. Dzwoniłem, ale powiedzieli, że przyjadą po zakończeniu imprezy. Z oczu Melissy popłynęły łzy. Kropka, ale nie były to łzy smutku. Poczuła, że coś w jej sercu staje się twarde i zimne. Po raz pierwszy w życiu całkowicie zrozumiała. Dla matki nie była kimś gorszym, w ogóle nie istniała. Jack spojrzał na nią zmartwiony. Melissa powoli otarła łzy. W jej oczach pojawiło się światło determinacji, którego nigdy wcześniej tam nie było. Przysięgam zemstę, powiedziała cicho, ale niezachwianym głosem. W dniu wypisu Melissa opuściła szpital z Lily w ramionach i nowym postanowieniem w sercu. Podczas tygodniowego pobytu w szpitalu jej matka i siostra odwiedziły ją tylko raz. Było to trzy dni po narodzinach Lily. Jakie urocze dziecko! Wyjaśniła Diana, wchodząc do pokoju. Zachowując się tak, jakby nic się nie stało, rozłożyła ramiona, próbując objęć Lily. Melissa uśmiechnęła się cicho i przyciągnęła Lily trochę bliżej. Dziękuję, mamo. Jej głos był spokojny i pozornie spokojny. Ale coś pozostało w jej oczach. Kerel stała u stóp łóżka Melissy, sprawdzając swój telefon komórkowy. Siostrzyczko, miałaś ciężki okres. Ale wszystko dobre, co się dobrze kończy, prawda? Dziecko jest bezpieczne. Zaśmiała się lekko. Później wyślę ci zdjęcia z imprezy. Było cudownie. Melissa tylko skinęła głową. Kiedyś zraniłoby ją milczenie. Ale teraz jej serce było zimne jak lód i cicho płonęło. Jak nazwiesz dziecko? Zapytała Diana. Może Diana Junior? Byłoby miło nosić moje imię. Melissa cicho potrząsnęła głową. Nie, mamo. Ma na imię Lily. Lily. Twarz Diany spochmurniała. Dlaczego takie imię? Wiesz, że nienawidzę lilii. Diana miała kiedyś silną reakcję alergiczną na zapach lilii. Lubię lilię, odpowiedziała po prostu Melissa. I w głębi serca dodała: i dlatego, że sprawiają, że czujesz się niekomfortowo.
Cóż, przyzwyczaję się, wzruszyła ramionami Diana. Przy okazji, chcielibyśmy wygospodarować czas w każdą niedzielę, aby spędzić go z naszą wnuczką. Z Kerel też, oczywiście. Melissa poprawiła swoją pozycję na łóżku i uśmiechnęła się delikatnie. Niestety, to byłoby trudne. Lily jest jeszcze mała i potrzebuje stabilnego środowiska przez jakiś czas. Ale... Diana zaczęła mówić, gdy do pokoju weszła pielęgniarka. Przepraszam, czas na odpoczynek matki, powiedziała pielęgniarka do Diany i Kerel. Proszę. Wróćcie jutro. Po ich wyjściu Melissa patrzyła na Lily i trzymała jej malutką dłoń. Po powrocie do domu plan Melissy przebiegał spokojnie. Za każdym razem, gdy jej matka kontaktowała się z nią, chcąc zobaczyć Lily, Melissa odmawiała z różnych powodów. Minęły dwa miesiące, a Diana i jej siostra spędziły z Lily mniej niż kilka godzin. Nawet wtedy Melissa ściśle ograniczała ten czas i zawsze była u ich boku. Melisso, dlaczego nie pozwolisz nam spędzać więcej czasu z Lily? Diana poskarżyła się pewnego dnia. Jestem babcią Lily. Melissa uśmiechnęła się łagodnie. Mamo, ja tylko chronię Lily. Chronię. Przede mną. Co ty mówisz? W głosie Diany zabrzmiała złość. Nie, nie w ten sposób, odparła spokojnie Melissa. Chcę tylko mieć pewność, że Lily dorasta w bezpiecznym i stabilnym środowisku. Jej matka wyszła, niezadowolona. Następnego dnia zadzwoniła Kerel. Siostrzyczko, mama płacze. Dlaczego jesteś wredna? Wredna? Głos Melissy był zimny. Kerel, pewnie byś nie zrozumiała. Pamiętasz, co robiłaś? Kiedy prawie umierałam, po drugiej stronie telefonu zapadła cisza. Pospieszmy się i wznieśmy toast. Siostra może poczekać, Melissa powtórzyła dokładnie słowa Kerel. Twoje słowa, Kerel. W tym czasie byliśmy w środku imprezy. Kerel zaczęła się usprawiedliwiać, ale przerwała jej Melissa. Tak, w środku imprezy. Kiedy ja leżałam nieprzytomna na podłodze, mocno krwawiąc, ty wznosiłeś toast szampanem. Kerel zamilkła. Jeśli chcesz ją zobaczyć, przyjdź w przyszłą niedzielę w południe. Tylko na trzydzieści minut, powiedziała Melissa i rozłączyła się. Trzy miesiące później Diana planowała przyjęcie herbaciane z przyjaciółmi. I poprosiła o więcej zdjęć swojej wnuczki. Czy mogłabyś wysłać więcej zdjęć Lily? Chcę je pokazać moim przyjaciołom. Melissa, trzymając Lily, rozważyła życzenie matki. I podjęła decyzję. Tak jak ty ignorowałaś moje ważne chwile, ja zrobię to samo, powiedziała spokojnie. Zdjęcia Lily są tylko dla naszej rodziny. Co ty mówisz?
Diana podniosła głos. Jestem twoją matką. Lily jest moją wnuczką, którą przede mną ukrywasz. Tak, jesteś moją matką, powiedziała cicho Melissa. Ale kiedy najbardziej cię potrzebowałam, nie było cię przy mnie. Rozmowa telefoniczna zakończyła się bezowocną kłótnią. Ale zemsta Melissy dopiero się zaczynała. Tydzień później odbyła się coroczna rodzinna kolacja Clarków, na której zebrali się wszyscy. Wujkowie, ciotki, kuzyni i oczywiście Diana i Kerel byli obecni. Po posiłku Lily została otoczona przez krewnych, którzy się o nią troszczyli. Diana z dumą pokazywała swoją wnuczkę, zachowując się tak, jakby była główną bohaterką. Hej, wszyscy, Melissa nagle stanęła na środku pokoju i powiedziała. Czy chcielibyście usłyszeć historię narodzin Lily? W pokoju zapadła cisza. Kolor odpłynął z twarzy Diany. Dwa dni przed terminem byłam sama w domu. Kiedy zaczął się poród, Melissa zaczęła powoli. Jack był w podróży służbowej. A ja zadzwoniłam do matki po pomoc. Zaczęła opowiadać szczegóły dnia porodu. Moment, w którym została odrzucona przez matkę, kiedy straciła przytomność na podłodze, jak była w niebezpieczeństwie. Jej głos drżał, ale oczy miała suche. Gdyby Jack nie wrócił wcześniej do domu, ani Lily, ani ja nie byłybyśmy tu dzisiaj, podsumowała cicho Melissa. Krewni doznali szoku. Ciotka Marta zakryła usta, a wujek George spojrzał na Dianę oskarżycielskim wzrokiem. Melisso, jak mogłaś? Diana zaczęła słabo. To nie jest kłamstwo, prawda? Melissa spojrzała prosto w oczy matki. Co powiedziałaś, kiedy do ciebie zadzwoniłam? Diana nie miała słów. Kerel zarumieniła się i wpatrywała w podłogę. Od tamtej nocy reputacja Diany w społeczności spadła. Wizerunek wzorowej matki i odnoszącej sukcesy bizneswoman, który budowała przez wiele lat, rozpadł się z dnia na dzień. Niektórzy z jej klientów z branży nieruchomości rozwiązali nawet umowy. Kerel również ucierpiała. W jej firmie krążyły plotki, że jej awans został przełożony z powodu problemów rodzinnych. Dla Kerel, która pracowała w firmie swojej matki, był to poważny cios. Zrujnowałeś nam życie. Kerel wykonała wściekły telefon. Mama jest w depresji. To odbija się na biznesie. Czy tego właśnie chciałaś? Melissa odpowiedziała spokojnie, kładąc Lily do łóżka. Kerel, to dopiero początek. Czego? Sprawiedliwości, powiedziała Melissa. I mojego nowego życia. Po rozłączeniu się Melissa spojrzała na śpiącą twarz Lily. Mama stała się silna, wyszeptała. Żeby nikt już nie mógł nas skrzywdzić.
W głębi serca czuła, jak gniew i smutek, które tliły się w niej od lat, zmieniają się w ciche postanowienie. Zemsta Melissy dopiero się zaczynała. Minęły trzy lata. W łagodne sobotnie popołudnie, gdy ogród Melissy kołysał się na wietrze, ośmioletnia Lily bawiła się na trawniku ze swoim bratem Noah. Noah właśnie skończył trzy lata i był energicznym chłopcem, który podążał za swoją siostrą. Melissa siedziała na werandzie, uśmiechając się i obserwując dzieci. W wieku czterdziestu lat na jej twarzy malowało się szczęście i spokój. Stare rany zagoiły się, a nowe życie rozkwitło. Naprawdę wyglądają na szczęśliwych. Jack pojawił się na werandzie, niosąc dwie szklanki lemoniady. Tak Melissa wzięła szklankę z ręki męża. My również. Relacje z Dianą podążały skomplikowaną ścieżką od czasu rozstania w szpitalu. Melissa zorganizowała dla matki ośrodek opieki i zapewniła jej opiekę po wypisie. Carol początkowo próbowała uniknąć zaangażowania, powołując się na zajęcie pracą, ale była zaskoczona i zawstydzona decyzją Melissy. Pomyśleć, że Melissa posunęłaby się tak daleko, zwierzyła się Carol przyjaciółce. Myślałam tylko o sobie. Chociaż Diana wyzdrowiała, jej dawna godność i pewność siebie nigdy nie powróciły. Jej reputacja w społeczności została zniszczona nie do naprawienia. A wiele przyjaźni zostało trwale utraconych. Jej firma zajmująca się nieruchomościami również się skurczyła i ostatecznie musiała zostać sprzedana. Jak na ironię, relacje między Dianą i Carol również uległy pogorszeniu. Porzuciłaś mnie, Diana oskarżyła Carol, a Carol odpowiedziała, zrujnowałaś mój sukces. Teraz spotykały się może raz w miesiącu, jeśli w ogóle. Dostałam dziś telefon, powiedziała Melissa po wzięciu łyka lemoniady. Od Diany? Zapytał Jack. Melissa skinęła głową. Mama chce poznać Noah. Nigdy go jeszcze nie spotkała. Jack uważnie obserwował wyraz twarzy Melissy. Co o tym myślisz? Melissa spojrzała na dzieci i milczała przez chwilę. Myślę, że to w porządku, powiedziała w końcu. Teraz już wystarczy. Pięć lat temu Melissa myślała, że dokonała zemsty. Ale w rzeczywistości był to dopiero początek jej własnego wyzwolenia. Liczba wizyt u matki w ośrodku opieki początkowo tylko raz w miesiącu. Stopniowo rosła. Rozmowy ewoluowały od powierzchownych tematów do głębszych. Dlaczego przedkładałaś Carol nade mnie? Pewnego dnia Melissa w końcu odważyła się zapytać. W oczach Diany pojawiły się łzy. Myślałam, że jesteś silna. Zawsze niezależna, radząca sobie beze mnie. Carol była inna. Zawsze zabiegała o moją uwagę. Myślałam, że to dowód na to, że mnie potrzebuje. Ta odpowiedź rozplątała coś w sercu Melissy. Ironia losu polegała na tym, że to właśnie bycie postrzeganą jako silna odgradzało ją od uczuć matki.
Dziś Melissa podjęła ostateczną decyzję. Nadszedł czas, by całkowicie zapomnieć o przeszłości. Jutro zaproszę mamę do domu, powiedziała Jackowi. Niech spędzi czas z dziećmi. Jack ujął dłoń żony i delikatnie ją ścisnął. Jesteś wspaniałą osobą. Mel. Melissa uśmiechnęła się. Moją prawdziwą zemstą było stać się szczęśliwą, powiedziała cicho. I uwolnić się od łańcuchów przeszłości. W oddali widziała Lily przytulającą brata. W oczach Melissy pojawiły się łzy. Nie były to łzy smutku, ale wdzięczności i wyzwolenia. Po długiej podróży w końcu odnalazła swoją wartość i naprawdę stała się matką w prawdziwym tego słowa znaczeniu. Nigdy więcej nie pozwolę, by ktokolwiek decydował o mojej wartości, przysięgła w sercu Melissa. I tego samego nauczę moje dzieci. Słońce zachodziło na horyzoncie, pozostawiając obietnicę nowego dnia.